Cześć, witam Was. Zamierzam to wstawić do serii jako piątkowe granie. Myślę, że tak a propos co do serii, to nie będzie raczej co tydzień, tylko ukaże się, kiedy będę miał humor na to, żeby nagrać i będę miał przede wszystkim co nagrać. Dobra, no to dzisiaj mamy Spirala. Gram sobie sam, gdyż podczas tego, jak wysyłałem filmik, Kiotka i Scorpio sobie sami już wygrali swoje 100 energii, więc ja sobie teraz sam lecę. I dzisiaj pokażę wam moją drugą po Cold Blood, jakby to ująć, instancję, czyli Snarbolax, czyli Shadow of the Beast, tak się misja nazywa. Dobra, no to jedziemy. To jest boss tieru pierwszego, no tak, wiadomo, oczywiście, bo idę na łatwiznę. Nie, ale po prostu ta misja mi się podoba taka, jaka jest. Nie ma żadnych wkurzających żelek, żadnych deviliszy. Wieżyczki są, no duszki są, ale to wszystko odbywa się w przyjemnym charakterze. Dobra. Myślę, że tarczy chyba nie będę zmieniał, ale muszę wam coś pokazać, na co Skorpio pewnie zaraz powie ja pier. To jest tak, 14 swordów, dalej 10, 7 bombek, helmetów trochę, trochę pancerzy się nazbierało, shielda też trochę było, trinkety tu są bodajże dwa jeszcze dokupione, tego nie warto, tego nie warto, tyle recept mam nieużytecznych, no cóż. No i to by było chyba na tyle. Ja chodzę z Dark Throne Blade'em, Cold Iron Carverem jako bronię. Jeden właśnie ma bardzo szybki atak piercing fajny, a drugi ma na normal i bardzo fajnie mi się z tym gra. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to wychodzi w praniu. I tak fajnie na dwa schodzi. Bardzo szybki, przyjemny atak, idealny do rżnięcia. <laughs> Dobra, kontynuując, czekajcie, tak, to jest w dół na razie. Lecim.
Tak sobie myślę, co wziąć na następny odcinek, ale Vindictusa raczej nie wezmę, bo już sam Vindictus na 30 FPS-ach mi marnie chodzi. A to się jeszcze zobaczy. <clears throat> Kurde. Głupi kameleon. O. No to teraz idziemy na górę. Pa, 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 pa. O, jak zauważyliście, tam był już ten dzik. Fajny. Kochany przede mną ucieka. No trudno. Nie on jeden. Dobra, lecimy szybko. Teraz będą Nie, nie będzie wieżyczek, będzie wolwer i znowu nam przebiegnie przed nosem. No dziękuję. Jakbyście się pytali, do czego ten dzwonek. Stanuję wszystkich naokoło w taki sposób właśnie. Dobra, bierzmy to. Opa. Dobra, jako że szlachtą jestem, to biorę tylko żółty. Nie. Co tu było pierwsze? A, zombiaczki. No tak, moje ukochane. O! No to fajnie. W miarę fajnie jest tak grać w poczuciu, że żadna żelka na ciebie nagle nie naskoczy. A, błogi spokój. Auć. Sfailowałem to trochę. Teraz będą wieżyczki. Tak. Auć. To też sfailowałem. No trudno. Taki dobry jak skorpion nie jestem, bo takim trzeba się urodzić. No. Pff. Na koniec to był fail, ej no. To w pełnej krasie po prostu. To, tam, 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 to, tam. To. Dobra. Dobra. No, come on, come on, come on, chodźcie tu. Nie chce mi się tam jeszcze z wieżyczką bić za bardzo.
Tier pierwszy jest głównie fajny z jednego powodu. Bardzo potulne stworzonka tu mieszkają i strasznie dużo materiałów z nich idzie. Auć. No cóż. Niestety nawet tu obrywam, no. No tak. Przepraszam. Teraz tak. Auć. Okej. Poszło. Tak się zastanawiam. Hit, okej. Tup, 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 tup. Chodźcie tutaj. No chodźcie moje. No chodźcie. No come on. O. Pięknie. Dziękuję bardzo. No i koniec pierwszego levela z trzech. Uff. Dobra. Przy okazji sprawdzę, czy ten boss da się zestanować samą fiolką. <clears throat> Mam nadzieję, że materiał nie wyniesie więcej niż 15 minut. Gdyż mamy teraz... Zresztą zaraz zobaczę, ale... No, 23:04. Więc troszkę... No ale cóż, piątek. Niedługo sobota. Bardzo przyjemny czas. To poczucie wolności. Ach. Scorpio pewnie znowu w Rage'a gra. Jak to ostatnio mu weszło w nawyk. Okej. Tu pójdzie akurat dosyć szybko.
Dobra, jedziemy dalej. Tu będą wolwery i wieżyczki. Dobra, niech wolwery ze mną pójdą, ja się wieżyczką zajmę. Auć. No. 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 Leżeć mi tam, proszę. Bierzemy sobie kluczyk. I teraz musimy go tylko wsadzić do odpowiedniej dziury. Dobra. Miło się tak zbiera wszystkie te materiały. Tutaj red shard, tam jakaś kość. Wszystko odbywa się w bardzo przyjemnym nastroju. Tylko tak się zastanawiam, po co na tym level są remedy? Dobra, trzeba się już naładować na... No tak. No cóż, szczęście, że akurat ten miecz ma atak dalekosiężny. I tak mi mało te kolce zabierają. No. <coughs> Dobra. Teraz tu się przewiercić. O, nawet sporo kasy za to idzie. Ups. O, idealnie. Idealnie, to akurat była perfekcja. Dobra, już. Kuźle. O. Widzicie, ile już materiałów poszło? Jeden krótki level. Siop, siop. W ogóle po co ja to rozwalam? Zombiaczki. No. Tam, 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 tam. No.
Wszystko jest fajne, tutaj wszystko jest miłe. Nie tak jak na tierze trzecim trafia się na level z ogniowymi wieżyczkami, się wie, że już ma Już wiadomo, że sytuacja jest zła. Dobra, pole przygotowane. Jakoś sobie nie wyobrażam tego momentu na tierze trzecim. W ogóle, to by była masakra kompletna. <clears throat> Dobra. Gdzie teraz? No ej, jak on mnie zastanowił? Dobra, chodźcie tu. Co to było? Co to było? Co to było? O, i pięknie od tylca. O. Widzicie, jakie to jest wszystko miłe. Jeszcze jako, że to jest druga część tiera, to całkiem fajnie za to kasa idzie. 3, 4... No. Ja mam taką zbroję, że o kolce raczej na tierze pierwszym nie muszę się martwić. Tylko oczywiście jak niosę klucz, muszę uważać, bo oberwę, klucz spadnie i... No i dupa. Dobra. O. No i teraz jestem burżuj, jak się patrzy. To jest jeszcze tylko szybkie przejście na małą arenę. No. Wszystko wchodzi jak w masło. Bez żelek, bez żadnych niepotrzebnych kłopotów. Nie kurde, jakieś candlesticky. O. Do tego jeszcze w tle leci fajna całkiem oprawa muzyczna. Aż miło się robi. No o.
No. O. No i właśnie dlatego lubię ten level tak samo jak In Cold Blood. Chmura krytyków i czego tu się więcej chce. No i po sprawie. Jeszcze tylko ewentualne luty zgarnąć. O. <clears throat> No i ostatni level z bossem. <clears throat> No i taki to piątek pochorobowy. Czwórkę mam. Dobra. Wszystko jest fajnie wyczyszczone. No i taki tam sobie boss. Snarbolax, tak. Taki sobie tam mały, czarny dzik. <clears throat> Patrzcie, jakie fajne ma czerwoniutkie ślepia. Aż się prosi ubić. Jak świniaka. <laughs> Nie, to tak nie działa. Sobie tak fajnie wali tymi kolcami w tą ziemię, ale i tak nic nie zdziała. No chodź tu. No. WTF. Znowu. A jednak mam krytyki na niego. Nice. No chodź tu, chodź tu. Nie tam. Tutaj. Jakie z niego głupie zwierzątko. No, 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 no. Tutaj. Chodź do taty. Gdzie? Nie tam. Oż ty. Jeszcze mi spróbuj tarczę rozwalić. Zło. No chodź tu. Halo. Chodź. No jakie głupi zwierzak.
No. No. Ej no. Wy sobie jakieś jaja robicie. Czwóreczka? Nie, to już tak nie zadziała. Kurde. Wow. Oczko. No. I dziękujemy panu. Leżeć grzecznie. No i taki sobie Furious Fang dostajemy. Wszystko jest pięknie, odbyło się w miłej atmosferze piątkowej na dodatek. Czego tu chcieć więcej? Jeszcze tylko szybkie zbieranie łupów. No cóż, nie ma żółtego na szlachtę, to trzeba się zadowolić tym, co się ma. No to idziemy. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Cześć!